Czy ja umrę? Kiedy umrę? Czy nie umrę? Kiedy umrę?
Memento mori. Pamiętaj o śmierci. Pamiętaj, że umrzesz. To hasło towarzyszyło naszym przodkom, przypominając im nieustannie o tym, że życie ludzkie jest kruche, że każdy człowiek prędzej lub później zakończy swoją ziemską wędrówkę i odejdzie do domu Ojca.
Czy śmierć też księdzu stanowi jakąś wartość?
W dzisiejszym świecie podejście do tematu śmierci mocno się zmieniło. Z jednej strony można powiedzieć, że nieustannie jesteśmy wręcz bombardowani tematem śmierci w telewizji, w filmie, w grach komputerowych. Każdego dnia słyszymy o ludziach, którzy zginęli w wypadkach, katastrofach, wojnach, zamachach, czy też ostatnio na skutek pandemii. Z drugiej strony można odnieść wrażenie, że wielu ludzi uważa i żyje tak, jakby ten temat ich osobiście nie dotyczył. Mało mówi się o śmierci, mało myśli się o śmierci właśnie w taki osobisty sposób, jako o czymś, co także i mnie kiedyś spotka.
Księże Rafale, jak często ksiądz sobie wyobraża o śmierci? A czy w ogóle mają przed swoimi oczyma?
A jak to jest w moim przypadku? Z jednej strony, jako ciągle jeszcze młody człowiek, niezbyt często myślę o swojej własnej śmierci. Wydaje się być ona jeszcze czymś odległym.
Jeśli myślimy o niej w każdej sekundzie, można być przez to jeszcze bardziej gotowym?
Człowiek młody ma wrażenie, że całe życie jeszcze przed nim, że jeszcze wiele czasu mu zostało. Oczywiście nikt z nas nie wie, kiedy odejdzie, ile czasu mu zostało. Ja również tego nie wiem, ale myślę, że w jakiś sposób należy to do natury młodego człowieka, że patrzy w przyszłość z nadzieją, z optymizmem.
Z drugiej strony temat śmierci nie jest mi obcy. Można powiedzieć, towarzyszy mi każdego dnia, chociażby w modlitwie, którą zawsze rozpoczynam od znaku krzyża, który prowadzi moje myśli, moje serce do Pana Jezusa, ukrzyżowanego i zmartwychwstałego. Ale właśnie to spojrzenie, ta perspektywa wielkanocna jest, myślę, tym, co jest najważniejsze, jeżeli chodzi o nasze chrześcijańskie spojrzenie na śmierć.
Proszę księdza, a co z nami? Czy to koniec?
Oczywiście każdy z nas kiedyś umrze, ale śmierć nie ma ostatniego słowa. Ostatnie słowo należy do Pana Boga, który jest Bogiem nie umarłych, ale żywych. Ostatnie słowo należy do Jezusa Chrystusa, który pokonał śmierć, który otworzył także i dla nas drogę prowadzącą do zmartwychwstania, do życia wiecznego w niebie, w zjednoczeniu z Bogiem. To jest nasz cel, to jest nasza ojczyzna.
Być może niektóre pytania nie pasowały. Śmierć często kojarzy się nam z samochodem. Ta seria, ta trudność, jakkolwiek to brzmi, pozwala to rozkminić. Bliskości na odległość. Nie jest to takie proste, jakby się mogło wydawać. Spróbujcie na koniec je dopasować do siebie, do swoich historii, swoich doświadczeń. Serdecznie pozdrawiam. Mateusz.